Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie mówią tak niewiele, a jednak wydają się rozumieć wszystko? To ci, którzy siedzą w ciszy, gdy świat wokół nich tonie w hałasie. Nie są zimni ani zdystansowani, są po prostu bardziej świadomi, czujni i wrażliwi. Dla nich cisza nie jest pustką, to sposób przetwarzania, ochrony i zachowania wewnętrznego spokoju. W społeczeństwie, które czci głośność, gadatliwość i natychmiastowe opinie, oni wybierają coś innego – uważność. Zamiast mówić, słuchają, zamiast reagować, obserwują. Ich milczenie nie jest brakiem słów, lecz wyborem. Kiedy w końcu mówią, każde ich zdanie ma znaczenie, bo jest wynikiem refleksji, a nie potrzeby bycia słyszanym. Wielu ludzi ich nie rozumie. Nazywają ich nieśmiałymi, zamkniętymi w sobie, a nawet aroganckimi. Ale za tą ciszą kryje się głęboka psychologia, taka, która ceni sens ponad hałas, prawdę ponad szybkość, głębię ponad powierzchowność. Cisi ludzie często mają wyższy poziom samoświadomości i emocjonalnej wrażliwości. Ich umysł jest zawsze aktywny, analizując ton głosu, wyraz twarzy, energię i emocje innych. Każde słowo, które słyszą, staje się siecią znaczeń. Dlatego mówienie nie jest dla nich przypadkowe, jest świadome. Nie mówią, by wypełnić ciszę. Mówią, gdy coś naprawdę ma wartość. W świecie, który myli głośność z pewnością siebie, a szybkość z inteligencją, cisza staje się formą buntu. Cisi ludzie wiedzą, że słowa to nie tylko dźwięki, ale energia. Mogą ranić lub leczyć, dlatego wybierają je ostrożnie. Ich milczenie to nie brak, ale precyzja. Psychologia nazywa to głębokim przetwarzaniem, zdolnością do wnikliwego analizowania i rozumienia rzeczywistości. Ale ten dar ma swoją cenę. Widzieć za dużo, czuć za dużo i rozumieć za dużo potrafi być męczące. Dlatego cisi ludzie często szukają samotności. Samotność nie jest dla nich ucieczką, to regeneracja. To moment, gdy mogą odzyskać równowagę po zbyt wielu bodźcach i emocjach. Badania nad osobami wysoko wrażliwymi, HSP, potwierdzają, że ich mózgi reagują silniej na bodźce emocjonalne i zmysłowe. Odbierają więcej, przetwarzają głębiej. Głośne miejsca, długie rozmowy, tłumy, wszystko to może ich wyczerpywać. Dlatego wycofują się nie z powodu lęku, lecz potrzeby spokoju. Cisza jest dla nich filtrem, granicą. Wybierają ostrożnie, komu i czemu poświęcić swoją uwagę. Ich słowa są rzadkie, ale mają wagę. Nie szukają aplauzu, lecz autentyczności. Nie boją się ciszy. Oni ją rozumieją. W świecie, który nie znosi pauz, oni wiedzą, że prawdziwa rozmowa często dzieje się pomiędzy słowami, Widzisz to w ich spojrzeniu, w delikatnym oddechu, w chwilach, gdy inni milkną, a oni naprawdę słuchają. Cisza jest ich drugim językiem. Odczytują świat między wierszami, dostrzegają fałszywe uśmiechy, napięcie w głosie, ukryty smutek. Ich milczenie to empatia w działaniu, głęboka, cicha zdolność rozumienia. Ale ta wrażliwość ma też swoją cenę. Kiedy czujesz wszystko, niesiesz wszystko. Cisi ludzie często chłoną emocje innych jak gąbki, dlatego potrzebują samotności. Nie po to, by się odciąć, lecz by oczyścić. Samotność jest ich sposobem na odzyskanie równowagi. Jednak cisza nie zawsze oznacza spokój. Dla wielu z nich jest także sposobem na opanowanie chaosu wewnętrznego. W ich głowach toczy się symfonia myśli, wspomnień i uczuć. Każda pauza przed wypowiedzią to próba znalezienia harmonii. Nie chcą powiedzieć pierwszej rzeczy, która przychodzi im do głowy, chcą powiedzieć właściwą. To nie chłód, to dyscyplina, to inteligencja emocjonalna w działaniu. Czują głęboko, ale nie pozwalają, by emocje nimi rządziły. Wiedzą, że większość ludzi słucha, by odpowiedzieć, a nie by zrozumieć. Dlatego cisza jest dla nich bezpieczna. W psychologii nazywa się to ciszą adaptacyjną, gdy mózg uczy się, że mówienie mniej to sposób na przetrwanie. Wielu cichych ludzi nauczyło się tego w dzieciństwie, dorastając w miejscach, gdzie mówienie kończyło się krytyką lub bólem. Z czasem cisza staje się tożsamością, ale ta cisza to nie słabość, to siła. Bo w świecie, który reaguje bez myślenia, oni potrafią pomyśleć, zanim zareagują. To prawdziwa moc. Najwięksi myśliciele, artyści i filozofowie byli obserwatorami, zanim stali się mówcami. Bo to w ciszy rodzi się zrozumienie. To w ciszy kiełkują pomysły i dojrzewa mądrość. Ale w dzisiejszym świecie bycie cichym wymaga odwagi. Ludzie boją się ciszy, traktują ją jak coś niewygodnego. Wypełniają każdą chwilę hałasem i słowami. Ale może to właśnie cisza jest ewolucją. Może to sposób umysłu, by powiedzieć: nie muszę krzyczeć, żeby istnieć. Bo kiedy spotykasz cichą osobę, zauważasz, że gdy już mówi, wszyscy słuchają. Nie dlatego, że jest głośna, lecz dlatego, że jej obecność ma ciężar. Cisza buduje szacunek. Cisi ludzie potrafią wypełnić przestrzeń samą obecnością. Wnoszą spokój tam, gdzie inni wnoszą chaos. Ale cisza może też stać się murem. Jeśli trwa zbyt długo, izoluje. Równowaga jest kluczem, otworzyć się trochę, nie tracąc spokoju. Bo cisza i połączenie nie są wrogami, są dwoma stronami tego samego.
Nawet najbardziej introwertyczny człowiek potrzebuje odbicia w kimś innym. Wzrost rodzi się w relacji. Dlatego jeśli jesteś jedną z tych osób, pamiętaj, nie musisz mówić głośno, żeby być słyszanym. Twoja cisza ma znaczenie. Twoja obecność jest mocą. W świecie, który nieustannie mówi, twoja umiejętność słuchania jest darem. Nie zmieniaj się, bo świat nie potrzebuje więcej głosów, potrzebuje więcej zrozumienia. A prawdziwe zrozumienie rodzi się w ciszy. Jeśli odnajdujesz siebie w tych słowach, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, czym dla ciebie jest cisza.